Spotkałem się z państwem i oświadczyłem, że podejmę próbę nawiązania kontaktu i dialogu z przedstawicielami władzy wykonawczej, ustawodawczej, którzy w moim najgłębszym przekonaniu działają bezprawnie, zmieniając system Rzeczpospolitej. Wysłałem listy, prosiłem o kontakt, nawiązanie rozmowy i dialogu. Niestety tak się nie stało. Kryzys konstytucyjny w Polsce się pogłębia i nie ma żadnej woli po stronie władzy wykonawczej, ustawodawczej, aby zakończyć te bezprawne działania. Długo zastanawiałem się, szanowni państwo, i myślałem nad tym, co należy uczynić. Jako wieloletni prokurator, prawnik, uznałem jednak, że istnieje obowiązek prawny, który muszę, który muszę zrealizować. Dlatego trzydziestego pierwszego stycznia podpisałem zawiadomienie o przestępstwie sześćdziesięciostronicowe o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prezesa Rady Ministrów, ministrów, marszałka Sejmu, marszałka Senatu, posłów i senatorów koalicji rządzącej, prezesa Rządowego Centrum Legislacji, niektórych sędziów i prokuratorów oraz inne osoby, a to przestępstwa polegającego na tym, że w okresie od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dnia dzisiejszego w Warszawie oraz innych miejscach Polski osoby te, działając w zorganizowanej grupie przestępczej w krótkich odstępach czasu, w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, mając na celu zmianę konstytucyjnego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej oraz działając w celu osiągnięcia lub zaprzestania działalności konstytucyjnego organu Rzeczpospolitej Polskiej Trybunału Konstytucyjnego oraz innych organów konstytucyjnych, w tym Krajowej Rady Sądownictwa i Sądu Najwyższego, podjęły, podjęły w porozumieniu z innymi osobami działalność zmierzającą do urzeczywistnienia tychże celów przemocą oraz groźbą bezprawną poprzez wyeliminowanie możliwości funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego oraz innych organów konstytucyjnych, w tym Krajowej Rady Sądownictwa i Sądu Najwyższego, w ten sposób, że doprowadziły do podważenia statusu ustrojowo-prawnego Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego oraz sędziów Sądu Najwyższego, jak również mocy prawnej orzeczeń wydawanych przez Sąd Najwyższy, w tym w szczególności przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. Doprowadziły do zaprzestania publikowania przez Rządowe Centrum Legislacji orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, podważając status legalnie powołanych sędziów Trybunału. Doprowadziły do podjęcia uchwały Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie usunięcia skutków kryzysu konstytucyjnego lat dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kontekście działania Trybunału Konstytucyjnego. Doprowadziły do podjęcia uchwały numer sto sześćdziesiąt dwa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie przeciwdziałania negatywnym skutkom kryzysu konstytucyjnego w obszarze sądownictwa.
Doprowadziły do zaprzestania przedstawiania stanowisk i brania udziału w rozprawach przez obligatoryjnych uczestników postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym. Doprowadziły do nieobsadzenia trzech wakujących stanowisk sędziowskich w Trybunale Konstytucyjnym. Doprowadziły do przyjęcia ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, pozbawiającej Trybunału Konstytucyjnego środków finansowych na wypłatę wynagrodzeń sędziom Trybunału. Oraz doprowadziły do podważenia statusu ustrojowo-prawnego Krajowej Rady Sądownictwa oraz jej członków, jak również nominacji sędziowskich podejmowanych z jej udziałem. To jest o przestępstwo z artykułu sto dwadzieścia siedem paragraf jeden Kodeksu Karnego. W związku z artykułem sto dwadzieścia osiem paragraf jeden i trzy Kodeksu Karnego, w związku z artykułem sześćdziesiąt pięć, w związku z artykułem dwanaście Kodeksu Karnego oraz artykułem dwieście pięćdziesiąt osiem paragraf jeden Kodeksu Karnego. Mówimy tutaj, szanowni państwo, o przestępstwie zamachu stanu. Jednocześnie z uwagi na wagę zawiadomienia osób podejrzewanych, w tym w szczególności prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska oraz ministra Sprawiedliwości prokuratora generalnego Adama Bodnara, wniosłem o wszczęcie i przeprowadzenie śledztwa w sprawie przez legalniego, legalnie powołanego zastępcę prokuratora generalnego Michała Ostrowskiego w ramach obowiązkowego referatu oraz prowadzenie tego postępowania przez niego w ramach śledztwa własnego osobiście. Wczoraj, czwartego lutego, zostałem przesłuchany przez pana prokuratora w charakterze zawiadamiającego. W dniu dzisiejszym, piątego lutego, zostałem powiadomiony przez zastępcę prokuratora generalnego Michała Ostrowskiego, że wszczął w tej sprawie śledztwo. Liczę, iż podejrzewany prokurator generalny Adam Bodnar, od, Adam Bodnar oraz powołane, powołane sprzeczne z prawem kierownictwo Prokuratury Krajowej oraz innych jednostek prokuratury umożliwi panu prokuratorowi, prokuratorowi przeprowadzenie śledztwa niezależnego i w żaden sposób nie umożliwi mu tego działania, na przykład zawieszając go. Zwracam się do państwa jako czwartej władzy, dziennikarzy, abyście uczynili wszystko, żeby rządzącym nie udało się zablokować tego śledztwa i doprowadzić do wyjaśnienia tej sprawy, ewentualnego ukarania winnych i zapobiec ukarania legalnego i odważnego zastępcy prokuratora generalnego. To, że w Polsce mamy do czynienia z zamachem stanu, widać to bardzo jasno i czytelnie. Oczywiście to nie jest zamach stanu polegający na wyprowadzeniu czołgów i policji, wojska na ulicę. Wtedy ten zarzut brzmiałby e, jako działanie zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym. Jest to, szanowni państwo, pełzający ustrojowy zamach stanu. To jest notoryczne nadużywanie przez władzę wykonawczą i ustawodawczą swoich uprawnień nad władzą sądowniczą oraz innymi instytucjami konstytucyjnymi. To jest wykorzystywanie różnego rodzaju przewag, kierowanie gróźb karalnych, między innymi poprzez uniemożliwianie wypłaty środków na funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego czy Krajowej Rady Sądownictwa, co stanowi naruszenie prawa i konstytucji. Pragnę Państwu przypomnieć, to jest to zawiadomienie o przestępstwie, Szanowni Państwo, a to jest, też Państwu pokażę, informacja pana prokuratora o wszczęciu śledztwa. Pragnę Państwu przypomnieć, że zgodnie z kodeksem karnym przestępstwo z artykułu sto dwadzieścia siedem paragraf jeden kodeksu karnego zagrożone jest karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy od dziesięciu lat do kary dożywotniego pozbawienia wolności. Przestępstwo z artykułu sto dwadzieścia osiem kodeksu karnego, to jest zamach na konstytucyjny organ Rzeczpospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności od, od lat, od lat trzech do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Wierzę, że <clears throat> legalni powołani prokuratorzy, w tym legalnie powołany prokurator, zastępca prokuratora generalnego Michał Ostrowski, przeprowadzi to śledztwo szybko, sprawnie i rzetelnie, wykorzystując do, <clears throat> do prowadzenia tego postępowania wszystkie dostępne metody śledcze. E, oczywiście nie może tego postępowania w żaden sposób nadzorować prokurator generalny Adam Bodnar z uwagi na fakt, iż jest podmiotem, czy będzie podmiotem tego postępowania. I to jest moje, moja krótka, moje krótkie oświadczenie, moja krótka wypowiedź. Jeżeli Państwo macie pytania związane z tematem naszego briefingu, to bardzo proszę.
Wnet. Czy zawiadomienie jest oparte na powszechnie dostępnej wiedzy w mediach, czy na jakichś pana własnych ustaleniach?
Zawiadomienie to, do tego zawiadomienia zostało do, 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 dołączone szereg dokumentów. Oczywiście dokumentów dostępnych publicznie, także wyroków Trybunału Konstytucyjnego, a także różnego rodzaju informacje medialne, wypowiedzi polityków koalicji rządzącej, której grożono sędziom Trybunału, Trybunałowi Konstytucyjnemu. Nawet dzisiaj, to, to oczywiście nie znajduje się w zawiadomieniu o przestępstwie, bo dzisiaj przecież byłem na komisji sejmowej i także różnego rodzaju sformułowania padały, które można oceniać jako element przemocy czy groźby bezprawnej. Także to zawiadomienie jest obudowane szeregiem dokumentów, natomiast tak naprawdę no, to już jest element śledztwa i myślę, że zapytacie pana prokuratora Ostrowskiego, jaki ma plan śledztwa, jaki ma zamiar przeprowadzić czynności śledcze w tym postępowaniu.
Proszę bardzo, drugie pytanie.
Marek Mikołajczyk, Dziennik Gazeta Prawna. Panie prezesie, chciałem zapytać o dwie kwestie. Pierwsza kwestia dotyczy tych pism, które wysłał pan do kancelarii premiera i do marszałka Sejmu. Tych podmiotów było oczywiście więcej. Czy jakiekolwiek odpowiedzi pan uzyskał z tych podmiotów? A druga kwestia, chciałem zapytać o postanowienie prezydenta Dudy o pana powołaniu na funkcję prezesa Trybunału Konstytucyjnego. To postanowienie nadal nie znalazło się w Monitorze Polskim. Czy wie pan, dlaczego tak się stało i czy interweniował pan w tej kwestii? Dziękuję.
No jeżeli chodzi o to drugie pytanie, to zupełnie mnie ta kwestia nie interesuje. To jest osobista prerogatywa pana prezydenta i sobie mogą publikować albo nie publikować postanowienie pana prezydenta. Zostałem powołany na prezesa Trybunału Konstytucyjnego i e, prezes Rady Ministrów czy marszałek jednej czy drugiej izby polskiego parlamentu nic do tego nie mają. Niech się zajmują swoimi sprawami. Jesteśmy organami konstytucyjnymi, działającymi na równych prawach według konstytucji. Niech po prostu każdy wykonuje swoje obowiązki. Natomiast jeżeli chodzi o drugą kwestię, no szanowni państwo, to zawiadomienie o przestępstwie jest efektem tego, że organy władzy ignorują próby zaprzestania naruszenia konstytucji i trwania tego pełzającego zamachu stanu. Nie chcą rozmawiać, myślą, że są nietykalni i wydaje im się, że przeprowadzą radykalną zmianę polskiego ustroju bez zmian ustawowych, bez udziału w tym istotnych elementów systemu prawnego w Polsce, czyli wymiaru sprawiedliwości. Nie da się w Polsce rządzić dekretami, to nie są czasy P R L-u, to nie są czasy Jaruzelskiego, gdzie wprowadzał stan wojenny różnego rodzaju swoimi dekretami. Jesteśmy, żyjemy, przynajmniej żyliśmy do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w demokratycznym państwie prawa, gdzie prawo mogło być interpretowane, ale nie było w rażący sposób łamane. Dziękuję.